Zaczynamy oczywiście klasycznie od śniadanka i kawy.
Kto robi kawę? Ja się zastanawiam, czy Brazylia, czy Etiopia, ale jednak wybrałem aromatyzowaną.
Dzisiejszy dzień uważam za rozpoczęty.
Jaka jest najlepsza muza do śniadania, jak myślisz?
Ja myślę, że odpowiedź jest tylko jedna.
Musimy sobie kupić większą kawiarkę, bo to jest straszna miniaturka. Wiesz, jak się nazywa kotek kubek?
Nie.
Kubotek. Kubotek. Będziesz miał. Okej. Fajna. Orzechowo-kwaśnawa, taka lekko.
Bardzo dobra. Daję randomowi spróbować.
Nie ma mowy. Ty kto zrobił tak, że jest wgłębienie i ta kawa zbiera się w tym miejscu, że nie można jej wypić, a pić przy uszkach to jest jakaś mordęga, nie wiem. Ale kubasy ładny. No.
Zrobiliśmy mały update naszego studia. Po pierwsze kupiliśmy w końcu mikrofony. Takowe o dwa. Jeden jest na aparacie, drugi mam tutaj, bo mieliśmy problemy z tamtymi mikrofonami. Drugą taką fajną rzeczą kupiliśmy sobie monitory studyjne. Jeszcze wymieniłem kartę graficzną na taki sam model, tylko nie uwaloną. No to co? Zbieramy się w trasę.
Co ty mi?
Vlog winda!
Vlog winda.
Vlog w windzie. Dzisiaj jedziemy windą w dół, ale potem będziemy jechać windą w górę. Uff. I zrobimy takie vlog winda, takie logo. Vlog winda!
Dzisiaj jest taki dzień, że zabieramy was na tą wspaniałą przygodę razem z nami.
Tak jest.
Dzisiaj się zastanawiałem nad jedną rzeczą.
No.
Nasz wierny widz wysłał mi zdjęcie papierka i zastanawiam się, czy to już groźba
Jakiego papierka?
lodów ekipy.
Aha, no tak.
Nieważne w jakim sklepie jesteśmy, czy na zakupach, czy tankując samochód, zawsze podchodzimy do lodówki i co?
<laughs> Lodówki z lodami szukamy i nie ma lodów ekipy.
Wszystko jest oprócz... No, dokładnie.
Wiele, wiele osób powie, że to clickbait. Ja odpowiem, owszem, <laughs> jest to clickbait, ale coś, co miało być tylko i wyłącznie clickbaitem, stało się prawdziwą ciekawością. Ja się cały czas zastanawiam, gdzie te lody można dostać,
No, najlepsze, że one są dostępne wszędzie, ale ich nigdzie nie ma.
ale ich nigdzie nie ma.
Wchodzę na OLX-a, bo akurat szukam obiektywu w tym momencie i papierki po lodach oscylują w granicach od 10 do 100 tysięcy złotych. I jestem ciekaw, czy za niedługo na przykład będziemy płacić w papier, no wiesz, będzie waluta i będzie na przykład opakowania po lodach ekipy jako no, może wprowadźcie to.
Ja na przykład się mocno zastanawiam nad jednym faktem. Jeśli jest taka aukcja na Allegro, właśnie <laughs> na papierek za 200 tysięcy, to jak to jest prawnie?
No, a może anulować w każdej chwili swojego. Raz była jakaś akcja, że ktoś malucha sprzedał za grube siano, no ale Allegro prowizję, nie wiem, czy nadal pobiera, czy nie pobiera od sprzedaży.
Tak, cały czas. Mhm.
Było takie popularne kiedyś zdjęcie, że ktoś zrobił zdjęcie czajnika i był na golasa, nie?
Tak, to widziałem, no.
I ten czajnik chyba za tam 10 milionów poszedł, <laughs> czy jeszcze więcej, no ale wiadomo, że nikt tego nie kupił za 10 milionów, tylko to została anulowana ta aukcja. No i w końcu jest normalny mikrofon.
Mówię, no już jesteśmy online, proszę bardzo. 14 sekund. No dzisiaj meczyk One Win z parówkami i Tigerkiem. Dzisiaj niesamowity mecz. One Win versus Young Ninjas. Skręciłem mu długopis.
Popatrz, to jest taki prawdziwy długopis komentatora. Ile emocji jest tutaj wyrażonych w nim.
No tak to wygląda od drugiej strony. No, nie spodziewałem się ciebie tutaj.
Arek robi research do pracy.
Tak. I to jest najlepszy research, jaki ostatnio robiłem, naprawdę.
Arek, ale my jesteśmy w 2021 roku. Teraz się gra w CSGO.
Nieprawda.
Wchodzimy za 3, 2, 1.
Witamy wszystkich bardzo, bardzo serdecznie. Prosto z tarczynski Studio Live. Dzisiaj poprowadzą dla Was transmisję Sebastian Iwoksmadek.
I Maciej Nostr.
Panowie sobie pracują tutaj, komentują ładnie.
Zacznie się troszkę komplikować, jak Niklas może wrócić jako zespół.
Zobaczymy, kto wygra mecz.
Wczoraj Dawko, 3, 1 na 4 koledzy z ekipy no nie robili zbyt dużo dobrych rzeczy, więc stąd nawet jako ta osoba rotująca.
Zobaczymy, mam nadzieję, że będą sytuacje, w których best of three będzie 2-0, 2-0, bo wcześniej skończymy.
Postara się właśnie tę broń zachować na rundę kolejną. Tak.
0-1, jeżeli chodzi o statystyki, no to jest katca ekipy Young Ninjas tutaj właściwie rund za nami, no właśnie mówiliśmy, że Deko wczoraj troszeczkę nieobecny gdzieś na tym trainie. Pracy
Tak. I do domu.
Okidoki.
i przed pracą.
I ewentualnie CS-ie.
Dzisiaj postanowiliśmy, że nową innowację wprowadzimy, czyli system powtórek.
Zaraz tam koledzy jacyś, nie?
Właśnie zaraz ponownie wchodzimy na live i Dominiczek zaczyna.
Miejska dżungla.
Puszczę was tak kiedyś na żywo.
Dobra, spoko.
Dobra. 3, 2, 1.
Witamy z powrotem, jesteśmy po przerwie, która troszeczkę nam się wydłużyła. 15. Zapraszamy Was na troszeczkę dłuższą przerwę. Pamiętajcie o zostawieniu followka na kanale.
Pokaż kciuka, to będzie koniec.
Widzimy się w trakcie kolejnego spotkania. Zostańcie z nami. Nie no, panowie, profeska.
No ale zarąbiście z tymi powtórkami.
Co, Dominiczku?
Usatysfakcjonowany jestem. Arek bardzo dobrze zrobił powtórki. Jestem pod wrażeniem.
No to jak tam dzisiaj mecze w CS-ie?
Dobrze. Dzisiaj dobrze, bo jak polska ekipa gra, to zawsze troszkę więcej emocji. A tutaj one win wczoraj troszeczkę słabiutka, a dzisiaj tak coś tam popykali.
No to dobrze. Coś tam popykali.
Coś tam popykali.
Idziemy teraz do naszych kolegów, czadowych chłopaków. Proszę bardzo, dzień dobry. Super realizacja.
Zdają sobie sprawę, gdzie rywale są ustawieni, tylko że w tym momencie trzeba pokazać się z dobrej strony pod względem strzeleckim.
No tak, bo to jest takie śliskie to.
A gdzie jest miotacz do piłek?
Ze mną dzisiaj jest tutaj Saju, a tak naprawdę jak?
Sebastian Divox Mazek, dzień dobry.
To jest Sebastian Divox, jest komentatorem
Z przypadku.
E-sportowym.
e-sportowym.
Sportowym.
Z przypadku, jak mówi.
Rodził się z tym niesamowitym talentem i umie mówić dobrze.
O, to pierwszy słyszę, pierwszy słyszę.
Umie mówić, ma na przykład jak
No. My próbowaliśmy, znaczy Arek
nie wiem, czy słyszałeś.
Ja słyszałem, i byłem na testach.
próbował tą próbę Arka.
Tarczynski Studio Live to są jednak progracze, którzy umieją grać w gry typu właśnie FPS, tak? Dużo rzeczy się dzieje na ekranie, nie rozumiem.
Nie, słuchałem, było fajnie, było fajnie, propsuję.
No. No.
Już zacząłem się bać generalnie o moją pozycję komentatora.
Aha, nie. Super.
Siema, co oglądasz?
Cześć chłopaki, pokazać wam mój nowy tatuaż.
Krzysztof zgrywa niedostępnego, ale rób tak dalej.
Mamy jakieś kultowe chihuahua?
Macie aż jeden odcinek.
3!
Trzy odcinki macie? O fuck, zostałam teraz fake fanem.
No widzisz?
Krzysztof zweryfikował. Wiesz, co kiedyś poeta powiedział? Zasubskrybuj kanał.